Hej, witam wam na moim kanale. To jest mój... To jest part dwa i muszę włożyć do tego moje wszystkie figurki, które wybrałam w parcie jeden. No i mamy jeszcze tego oza. Już na szybko pakujemy. Pakujemy do mojego kochanego małego plecaczka.
I Padiego.
Tak, Padiego mam już tutaj. Dobra. No i to chyba na dzisiaj koniec. Dziękuję za oglądanie, zostawcie suby, zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie.
I siuki w górę!
Możecie nie drzeć, wszyscy to już słyszeli. No więc tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. A i jeszcze jedno. Mam taki piękny pokoik. Ała, ała.
Ała, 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 ała.
Hej, mi. Jestem, to mój taki oświetlony kwiateczek. A ogólnie to jest moje łóżko podświetlone. Ładnie to wygląda. Ale dobra, to wszystko gaszę i się z wami żegnam. Więc subskrybujcie mój kanał, pamiętajcie, zostawicie łapki w górę.
Hał, hał, hał!
I co? Zostawcie komentarze. Napiszcie w komentarzach, co pakujecie wy.
Hał, hał, hał!
Więc żegnam się z wami. Cześć!